Dzień dobry. Nie wierzę, że się udało. Drogie dziewczyny, szanowni państwo, bardzo serdecznie witam was wszystkich w Centrum Kongresowym we Wrocławiu. Zaczynamy piąty Dolnośląski Kongres Kobiet. Ja się nazywam Monika Richardson i jestem zaszczycona, że mogę już po raz drugi z wami wszystkimi się spotkać. Dzień dobry. Szanowni państwo, to jest absolutnie wyjątkowe wydarzenie. Takie, które skupia kobiety, organizacje pozarządowe, grupy nieformalne, dla których ważne są prawa kobiet, dla których ważna jest równość, dla których ważna jest obecność kobiet w życiu politycznym, gospodarczym i zawodowym. Dzisiaj, drogie panie, szanowni państwo, stworzymy przestrzeń bezpieczną, przestrzeń, w której wspólnie będzie można zastanowić się nad wyzwaniami, które na nas czekają. Przestrzeń, w, których, w której głos kobiet zabrzmi dobitnie i wyraźnie. Będą żywe dyskusje, to na pewno. Będą panele o realnych problemach i o realnych rozwiązaniach, bo gdy spotykają się kobiety, to nigdy nie jest tylko rozmowa dla rozmowy, prawda? To już wiemy, takie doświadczenie mamy na pewno. Spotkamy się z liderkami, z aktywistkami, z ekspertkami. Będzie okazja do wymiany doświadczeń, będzie okazja do budowania współpracy, bo tylko w taki sposób w tym wesołym kraju nad Wisłą coś może się zmienić. Tak, jesteśmy nad Odrą, to prawda. Ja też y, bardzo lubię wracać do mojego rodzinnego Wrocławia. Więc tak między Odrą a Wisłą coś się zmieni, jeżeli zrobimy coś razem. Drogie panie, dzisiejsze spotkanie jest możliwe dzięki dofinansowaniu ze środków gminy Wrocław. Piąty Dolnośląski Kongres Kobiet zorganizowało Stowarzyszenie Dolnośląski Kongres Kobiet we współpracy z miastem Wrocław, a zwłaszcza z Departamentem Różnorodności Społecznej. Partnerami, tak, należą się oklaski, absolutnie. A oto partnerzy tego wydarzenia. Biuro Łącznikowe Wolnego Państwa Saksonia we Wrocławiu. Witamy gościnie z tego biura między nami. Regionalne Przedstawicielstwo Komisji Europejskiej, DoubleTree by Hilton i Dolnośląska Federacja Organizacji Pozarządowych. Piąty Dolnośląski, tak, można, można, tak. Przerywajcie mi po prostu.
Piąty Dolnośląski Kongres jest objęty patronatami i matronatami wojewody Anny Żabskiej. Dziękujemy bardzo. Wicemarszałek Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej Moniki Wielichowskiej. Prezydenta Wrocławia Jacka Sutryka i Wrocławskiej Rady Kobiet, a także Dolnośląskiej Rady Kobiet. Dziękujemy bardzo. Patronaty medialne to T V P trzy Wrocław, T V P Info, Gazeta Wyborcza Wrocław, Wysokie Obcasy, portal Polka Plus i Wrocławski Portal. Również podziękowania w postaci oklasków się jak najbardziej należą. Jest mi bardzo miło powitać Katarzynę Kotulę, sekretarz stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, pełnomocniczkę rządu do spraw równości. Cieszymy się, że jesteś z nami. Annę Żabską, wojewodę dolnośląską. Monikę Wielichowską, wicemarszałkinię Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej. Witam posłanki, posłów, senatorów, senatorki, europarlamentarzystów, samorządowców, samorządowczynie, radnych, radne, sołtyski i sołtysów, przedstawicieli i przedstawicielki kół gospodyń wiejskich, N G O sów, aktywistki, wolontariuszy, wszystkich zgromadzonych na tej sali. Witam Was bardzo serdecznie. Chcę powiedzieć, że wydarzenie jest tłumaczone na język migowy. Bardzo dziękujemy. I najwyższy już czas zaprosić na scenę organizatorki, które, dla których przygotowany jest ten oto mikrofon. Zobaczymy, czy z niego skorzystają, bo to są troszkę poza kontrolą <laughs> osoby, ale wspaniałe, bez nich by nie było tego wydarzenia. Powitajcie bardzo serdecznie prezeska stowarzyszenia Joanna Stańczyk, wiceprezeska oraz posłanka na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Jola Niezgodzka, wiceprezeska Magdalena Rozwadowska, sekretarzyni Jola Kowalska i skarbniczka Marzanna Łukaszewicz. Dziewczyny, mikrofon należy do was.
Tak, bardzo dziękuję, Monika. Jesteśmy poza kontrolą, ewidentnie. <laughs> Ja przygotowałam sobie karteczki, ponieważ zawsze zapominam i się gubię, bo jestem podekscytowana tą sytuacją. Ale chciałam was bardzo serdecznie przywitać, szanowni państwo, szanowne panie, panowie, szanowne osoby. Bardzo dziękujemy wam, że jesteście tutaj na piątym Dolnośląskim Kongresie Kobiet i bardzo chciałam podziękować miastu Wrocław, że umożliwia nam organizowanie takiej ważnej dla nas imprezy. Ale największe podziękowania chciałam złożyć tutaj na początku naszym dziewczynom ze Stowarzyszenia Dolnośląski Kongres Kobiet. Witamy serdecznie. Dziękujemy.
Jesteśmy największą organizacją feministyczną kobiecą na Dolnym Śląsku, myślę, że może nawet w Polsce. I naszym celem są równe prawa i szanse dla kobiet i mężczyzn. Nikt nie jest tutaj wykluczony. Jesteśmy wszędzie tam, gdzie głos kobiet musi być usłyszany i wysłuchany. Konsekwentnie realizujemy programy, tak, programów mamy dużo. Dziewczyny z regionu wiedzą o tym. Wspierające mniejszości, organizowałyśmy marsze i strajki. Dzisiaj spotykamy się, żeby rozmawiać z wami o wszystkim, co ważne dla kobiet. Wczoraj przypadała sto siódma rocznica wywalczenia praw wyborczych kobiet w Polsce. Ona była wywalczona, nigdy nikt nam nic nie dał za darmo i wszystko wywalczyły nasze prababki.
I dzisiaj teoretycznie w świetle prawa wszyscy jesteśmy równi, bez względu na płeć, ale my dobrze wiemy, że rzeczywistość wygląda inaczej. Mamy pełnię praw, czynne, bierne prawa wyborcze, a nadal jesteśmy niedoreprezentowane. W Sejmie stanowimy około trzydzieści procent. W samorządach, w zależności od tego, jaki szczebel, jaki organ, to jest od szesnastu do trzydziestu pięciu procent. Jesteśmy niezależne finansowo, możemy pracować, mieć swoje pieniądze, ale nadal wiemy, że za tę samą pracę, na tym samym stanowisku, przy tych samych kompetencjach zarabiamy mniej niż mężczyźni. I wreszcie jesteśmy podmiotowe, możemy decydować o tym, jak będzie wyglądało nasze życie, decydować o swoim zdrowiu, o swoim życiu, ale jestem taka mała gwiazdka, nie dotyczy praw reprodukcyjnych, bo my dzisiaj wiemy, że nie możemy w pełni decydować o naszym zdrowiu i życiu, nie możemy same decydować, kiedy i czy chcemy być w ciąży i to się w końcu musi zmienić.
Zanim oddam głos dziewczynom, to jeszcze chciałam powiedzieć, że dzisiaj będziemy rozmawiać o takich kluczowych sprawach, czyli o prawie, o zdrowiu, o właśnie prawach reprodukcyjnych, o pieniądzach, o rynku pracy i polityce, o nowych technologiach, w których kobiety są naprawdę do przodu, o stereotypach i o kulturze. Dzisiejsze spotkanie potraktujcie jak kolejny etap w marszu o pełnię praw i połowę władzy. Szczególnie to kieruję do samorządowców, którzy dzisiaj przyjechali na nasze spotkanie. Dlatego zachęcamy też was, dziewczyny, dołączajcie do Dolnośląskiego Kongresu Kobiet i możemy wtedy działać wspólnie. Dolny Śląsk to region kobiet odważnych, przedsiębiorczych i kreatywnych. Kobiet, które budowały jego herstorię i które każdego dnia współto, współtworzą jego współczesność. W biznesie, w nauce, w edukacji, w kulturze, w samorządach.
i w organizacjach społecznych. Dolny Śląsk to również region migracji, wielokulturowości i różnorodności, gdzie od pokoleń umiejętność współpracy i wzajemnego wsparcia stanowi fundament naszej lokalnej tożsamości.
sto siedem lat temu zaczęłyśmy walkę o nasze prawa, o pełnię praw i dzisiaj tę walkę cały czas kontynuujemy, bo jak same wiecie, mamy sporo do zrobienia, ale jesteśmy pracowite. Jesteśmy zaangażowane, skuteczne, ale przede wszystkim cierpliwe, bo wiemy, że nie wszystko da się zrobić od razu, a niektóre procesy przebiegają długo, bo musimy budować sojuszników. Ale jesteśmy zdeterminowane i wszystkie dobrze o tym wiecie, bo my wiemy, czego chcemy. Połowy władzy i pełni praw. I takie miejsca właśnie jak dzisiaj, Kongres Kobiet, to jest czas do budowania sieci, bo żeby zmienić sytuację w Polsce, żeby wywalczyć sobie należne miejsce w systemie, musimy robić to razem, musimy budować sojusznictwo. I wykorzystajcie ten czas dzisiaj do tego, żeby wymieniać się wiedzą, żeby budować sieć kobiet, żeby się wspierać, bo my dobrze wiemy, że wtedy, kiedy kobiety są razem, zmiany są możliwe, a czasami są nieuniknione. Życzymy wam dzisiaj owocnych obrad. Mamy nadzieję, że to nie pierwszy i nie ostatni raz z nami i będziemy się co rok widywać na kongresach. Udanego kongresu i dobrych rozmów.
Chciałam wam powiedzieć, że macie tutaj bardzo dużo przyjaciółek, których jeszcze nie znacie. Wykorzystajcie ten czas, żeby je dzisiaj poznać.
Moje koleżanki wszystko już powiedziały, w zasadzie przedmówczynie, natomiast <laughs> uciekły. Jeszcze ja. Ja, ja tylko chcę powiedzieć, że no, tak jak wy, cieszy, cieszymy się, że jesteście. Dodam jeszcze, że są z nami nasze sąsiadki, koleżanki migrantki. To jest bardzo ważne, że możemy być tutaj razem. I tak jak właśnie Jola powiedziała, chcemy jako te, które uczestniczyły w czarnych protestach, cał-, połowy władzy, takiej samej pensji i, i całego życia. Dziękuję bardzo.
Jak widzicie, kongres powstał kolektywnie. Tak jak tu wypowiadamy się, organizuje to kilkadziesiąt osób, kobiet, pomagają nam również nasi koledzy. I to jest taka impreza, w której chciałybyśmy, żebyście się czuły swobodnie. Zapraszamy.
Kobiety Energia, Stowarzyszenie Dolnośląski Kongres Kobiet, a właściwie tylko jego reprezentantki. Ja muszę chwilę ochłonąć, aż się cofnęłam, czy ja naprawdę widzę posłankę Niezgodzką w sukience, bo pierwszy raz w życiu. I to jakiej? Ja myślę, że to musi być bardzo ważna okazja, dziewczyny, naprawdę. Żarty się skończyły. Jola założyła kieckę.
Proszę Państwa, czas na wiceprezeskę Hali Stulecia, Magdalenę Piasecką. Zapraszamy do nas bardzo serdecznie, także jeszcze poprosimy na chwilę ten statywik i prosimy o kilka słów powitania. O, i bez statywu, proszę bardzo.
Bardzo, bardzo dziękuję. Drogie panie, drodzy panowie, witam was bardzo serdecznie w najpiękniejszym kompleksie Hali Stulecia, najpiękniejszym w Europie i najpiękniejszym na świecie. Kompleks, jak wiecie, powstał ponad sto lat temu. Jest ikoną Wrocławia, perłą wrocławskiego modernizmu. I Max Berg, który go wymyślił sto lat temu jako miejsce spotkań, po dzień dzisiejszy wykorzystywane jest jako miejsce spotkań. Natomiast ten piękny obiekt wpisany na listę światowego dziedzictwa UNESCO nie istniałby bez gości, którzy go odwiedzają. A hala była pełna cudownych gości od Pabla Picasso po Marlene Dietrich, po Jana Pawła drugiego, Dalaj Lamę, po noblistkę Olgę Tokarczuk czy Malalę Yousafzai. A dzisiaj gości was, drogie panie. W scenariuszu był brawa teraz. Dziękuję. Jest mi ogromnie miło, że zaszczyciłyście nas po raz kolejny swoją obecnością w tym pięknym obiekcie. Mam nadzieję, że ten cały dzień będzie wypełniony wspaniałymi dyskusjami, owocnymi rozmowami. Nawiążecie mnóstwo partnerstw i razem rozwiążemy te kwestie, które winny być już dawno w naszym kraju rozwiązane. Ja życzę wam cudownych obrad i tej wspaniałej kobiecej energii, którą macie w sobie. Dziękuję bardzo.
Magdalena Piasecka, dziękujemy. Zaczynam się bać, bo to ja zarządziłam ten statyw i teraz boję się, że dostanę po prostu, jak tylko zejdę z tej sceny. <laughs> Okej. Basia Lisiewicz jest z nami, słuchajcie, dyrektorka Departamentu Różnorodności Społecznej Urzędu Miejskiego we Wrocławiu. Bez niej też by się dzisiaj nie udało. Wiem, że nie idziesz sama, więc proszę przedstaw, może być na glucie stać, tak.
Szanowni Państwo, witam Was serdecznie w imieniu władz Wrocławia na piątym Dolnośląskim Kongresie Kobiet. Jestem bardzo szczęśliwa, że widzę Was w takiej gromadzie, to jest niesamowite. A przede wszystkim chciałam właśnie powitać i wrocławianki, i dolnoślązaczki, bo ten kongres jest dla Was. Wy dzisiaj jesteście bohaterkami tego kongresu. Patrząc na salę, widzę kobiety, ale widzę też przede wszystkim odwagę, pasję, solidarność i siłę. Siła, która wychodzi z nas, bo my kobiety naprawdę wiemy, co robimy. Naprawdę nie musimy już nic udowadniać. Możemy robić swoje na własnych zasadach. Tego nam wszystkim życzę i tego się trzymajmy.
Wrocław wielokrotnie udowodnił, że równość i prawa kobiet są tutaj bardzo ważne. Pierwsza Rada Kobiet powstała piętnaście lat temu we Wrocławiu, w dwa tysiące dziesiątym roku. Teraz tych rad jest, jak dobrze liczę, około sześćdziesięciu, tak? siedemdziesiąt, tak? Kto da więcej? Czy ktoś... Nie? <laughs> siedemdziesiąt osiem, bardzo pięknie i myślę, że teraz też już powstawa-, powstają nowe. Bo to po pierwsze. Po drugie, we Wrocławiu powstał pierwszy Departament Różnorodności Społecznej. I to jest wow! Chciałabym teraz na scenę poprosić panią Alinę Szeptycką, pełnomocniczkę pana prezydenta do spraw równego traktowania, która opowie troszeczkę o naszych działaniach. A ja ze swojej strony chciałam wam bardzo podziękować, że jesteście, że działacie i mam nawet nie nadzieję, tylko pewność, że my za rok się tutaj spotkamy. Tak?
Barbara Lisiewicz.
Bardzo, bardzo wszystkim dziękuję.
Przyjmujemy wyzwanie.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Też nie jestem pewna, czy to było w scenariuszu, ale moim zadaniem jest powiedzieć kilka słów o naszych działaniach w departamencie, o Wrocławiu, Mieście Równości, właśnie po to, żeby sieciować, żeby zapraszać do współpracy i żeby też mówić o tym, co robimy w takim sensie, że jako samorząd, jako Urząd Miejski Gmina Wrocław też bierzemy odpowiedzialność za równość, za wprowadzanie równego traktowania. Trochę tak jak tutaj wybrzmiało wcześniej, nie, czek- nie czekamy, robimy, a jak wiemy, wszystkie do tego potrzebne są właśnie narzędzia, potrzebne są struktury i o tym też jest nasz departament. Teraz potrzebuję chyba tutaj, och nie, wcześniej wsparcia. Chciałam powiedzieć naprawdę w skrócie, w dwóch minutach, mam dwie minuty. Zaczynamy przede wszystkim od siebie i myślę, że to jest ważne też, żeby wybrzmiało w tej sali, że jeśli mówimy o równości, to przede wszystkim patrzymy też na nasze instytucje, na nasze miejsca pracy, bo jeśli miejsce pracy nie jest inkluzywne, jeśli nie zaczynamy od siebie, to, to nie najlepiej. Stąd my pracujemy, między innymi realizujemy plan równości płci w urzędzie, karty różnorodności, też mamy zarządzenie o feminatywach. Te wszystkie rzeczy to są oczywiście szkolenia, to są, to jest też monitorowanie równości płci w miejscach tam, gdzie zapadają decyzje, gdzie decyduje się o, o pieniądzach, czyli właśnie także w, nie tylko w urzędzie, ale w zarządach, na przykład spółek i jednostek miejskich. I ta inkluzywność miejsca pracy to jest też dla nas taki, taki cel, żeby spotykać się, nie tylko uczyć, ale wymieniać doświadczeniami międzysektorowo. Konferencje, które organizujemy i na które też od razu Państwa, Panie, tutaj chcę zaprosić, to jest takie miejsce, gdzie łączymy i biznes, i organizacje społeczne, i administrację publiczną.
Tęczowy Wrocław, czy w ogóle nasza, nasza praca we Wrocławiu to oczywiście też praca o tożsamości, to o czym mówiła tutaj Asia, że nasz Wrocław, nasz region to jest różnorodność, to jest wielokulturowość i my też tutaj staramy się dbać o to, żeby ta tożsamość naszego miasta był, właśnie pokazywała też głosy, które przez wiele lat były uciszane, wymazywane. To są głosy oczywiście, czy historie osób na przykład ze społeczności L G B T, ale też kobiet. Stąd znacie pewnie tutaj, myślę, wiele pań zna spacery herhistoryczne czy spacery queerhistoryczne, które organizujemy też zresztą z na przykład Wrocławską Radą Kobiet czy ze Stowarzyszeniem Dolnośląski Kobie-, Dolnośląski Kongres Kobiet, za które też bardzo, bardzo dziękuję. Współpracujemy z Wrocławską Radą Kobiet, tą pierwszą, którą, która została powstała w Polsce, ale także z wieloma inicjatywami kulturalnymi na przykład, takimi jak Teatr na Faktach czy Festiwal Feminatywa, tam, gdzie pojawiają się także głosy kobiet, gdzie pojawiają się takie tematy jak na przykład macierzyństwo bez lukru, albo głosy um, Afropolek, albo tak jak powiedziała też wcześniej Marzanka, um, Marzanna, ale Marzanka, pozwolę sobie, głosy migrantek, migrantek, wszystkich naszych um, sąsiadek, przyjaciółek, koleżanek też z pracy, a często po prostu sióstr. Więc dbamy też o to i tutaj też zachęcam Państwa i Panie szczególnie do współpracy, żeby jeśli macie takie inicjatywy we Wrocławiu, żeby też um, korzystać z tego i, i, i współpracować z nami, bo możemy, tak jak już też to padło wcześniej, razem możemy, możemy więcej. Zapraszając na najbliższe nasze takie obchody, czyli obchody praw człowieka, gdzie też nie zabraknie wątków równości płci i głosów kobiet, chciałam powiedzieć na sam koniec tylko, że z naszej perspektywy, z mojej też perspektywy urzędniczki od niedawna, bo wywodzę się też ze środowiska społecznego, programy, strategie są bardzo ważne, ale to wszystko nie uda się, jeżeli nie ma współpracy, jeżeli nie ma odwagi, która w tej sali, ja też to powtórzę, w tej sali, w tym gronie jest, i jeżeli nie ma takiego szacunku dla, dla różnorodności i solidarności. Ja bardzo się cieszę, i, że, że mogę tutaj być. Bardzo się cieszę też, że nasz departament może współ, wspierać, współorganizować to wydarzenie. Gratuluję Kongresowi Kobiet. Wiem, wielkie brawa. I gratuluję też dlatego, że wiem, jak, jak trudno jest utrzymać tą siłę i działać konsekwentnie, szczególnie jeśli rzeczywistość społeczno-polityczna funduje nam wiele rozczarowań i za każdym razem musimy budować strategię, jak, co, co zrobić teraz, jak, na czym się skupić. Ja mam głębokie przekonanie, że to nasze sieciowanie, właśnie ta wspólnota jest też um, wielką siłą i szansą tak naprawdę na Tak jak stoimy na ramionach naszych prababek, na robienie najlepszych rzeczy, które możemy tu, gdzie jesteśmy, z tymi narzędziami, jakie mamy, też dla naszych córek, przyszłych pokoleń. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy. O, połóż gdziekolwiek. Dziękujemy bardzo. Departament Różnorodności Urzędu Miejskiego we Wrocławiu. Dziękujemy za wsparcie przy organizacji piątego Dolnośląskiego Kongresu Kobiet.